Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Witam serdecznie w kolejnym odcinku ciekawostek z serialu Fallout, czyli serii, gdzie rozbieramy go na czynniki pierwsze w poszukiwaniu lorowych smaczków, nawiązań do gier, czy chociażby interesujących pomysłów, jakie wprowadzono wraz z nim do tego uniwersum. Także co tu dużo mówić, formuła jest prosta. Nie zabraknie spoilerów. Miłego oglądania. Lucy podczas ucieczki przez pustkowia z okaleczonym Wilcigiem zatrzymują się, by odpocząć w pobliżu rozbitego radzieckiego satelity. W świecie Fallouta Związek Radziecki nie upadł, lecz utracił wiodącą rolę w bloku komunistycznym na rzecz Chińskiej Republiki Ludowej. Stany Zjednoczone utrzymywały z nim przyjazne jak na dwóch ideologicznych rywali stosunki. Naukowiec wie, że nie będzie w stanie kontynuować wędrówki, więc popełnia samobójstwo, zażywając cyjanek i mówi Lucy, by odcięła mu głowę. Jak dobrze wiemy, znajdował się w niej artefakt, o który było tyle szumu. Zażywany przez niego środek to dokładniej Vault-Tec Plan D, określany najbardziej humanitarnym produktem firmy, pozwalającym uniknąć tym, których nie było stać na miejsce w krypcie, cierpienia związanego z wojną nuklearną. Plan D był dostępny w niewielkich buteleczkach, których zawartość wystarczyłaby błyskawicznie zabić dorosłego człowieka, ale i w oszczędnościowych wersjach dla całej rodziny. Lucy już wcześniej trafiła na obecność tego środka podczas przeczesywania ruin jednego z domów tuż po wyjściu na powierzchnię. W serialu widzimy przedstawicieli dwóch głównych ras świata Fallouta, ludzi oraz gule. Brakuje jednak trzeciej, supermutantów. Na zachodnim wybrzeżu nigdy nie byli oni zbyt liczni, jednak mimo to wielu fanów serii jest rozczarowanych z powodu ich braku w serialu. Ta nieobecność to jednak nie do końca prawda, bo się pojawiają, choć nie w takiej formie, w jakiej by się oczekiwało, ponieważ zwłoki supermutanta widzimy w ośrodku enklawy, a w barze rządu znajduje się list gończy wystawiony za jednym z zielonoskórych. Także twórcy o nich nie zapomnieli. Brat Lucy, Norm, w pierwszej sekwencji z udziałem naszej bohaterki, w której ta składa wniosek o małżeństwo, przedstawiany jest on jako osoba zblazowana, mało zainteresowana czymkolwiek. W scenie przy stole, zamiast cieszyć się towarzystwem członków rodziny, gra na swoim Pip-Boyu w Atomic Command. My także możemy spróbować w nią swoich sił w Fallout cztery, w ramach minigierki. Kolejnym nawiązaniem jest Grognak Barbarzyńca i Rubinowe Ruiny. Kreskówka, którą oglądają dzieci na przyjęciu urodzinowym, na którym Cooper Howard zabawiał uczestników. W Fallout cztery także mamy okazję zagrać w jej adaptację w formie gry wideo. Sama postać Grognaka to natomiast Falloutowa parodia Conana Barbarzyńcy, która swój początek w świecie Fallouta wzięła w komiksach. Jeden z jego zeszytów widzimy chociażby w Philly, w sklepie uroczej mamuśki June.
Podczas swej wędrówki przez pustkowia z uszkodzoną nogą, Tadius spotyka tajemniczego jegomościa zwanego sprzedawcą oleju z węża. Olej z węża, Snake Oil, to popularne określenie reklamy skamu, produktów o rzekomo cudownych właściwościach. Do tego momentu przewinął się w serialu dwukrotnie. Raz, gdy został uratowany przez Maximusa po tym, jak hodowca kurczaków bił go za to, że regularnie pieprzył jego kury w ramach naukowej ciekawości, i drugi w Philly, sprzedającego wszelkiej maści serum, na widok kulejącego Wilciga, także na zdrowe stopy, ból, ból stóp i odrastanie nowych stóp, lecz został zignorowany. Ostatecznie sprzedawca, być może przybity faktem, że nikt nie chce korzystać z jego usług, postanowił popełnić samobójstwo za pomocą karabinu samoróbki. Gdy już miało do tego dojść, na pustkowiach dojrzał rannego Giermka. Ruszył w jego stronę i powiedział, że jest lekarzem. Zabrał do swego gabinetu. Tadzik grozi mu bronią i mówi, że mógłby po prostu wziąć jego rzeczy. Lecz sprzedawca odpowiada, że niewielu potrafi odróżnić lek od trucizny, więc jest mu potrzebny. Ostatecznie w zamian za rdzeń fuzyjny daje mu inhalator z tajemniczym serum. Noga Tadeusza leczy się błyskawicznie, a nasz dzielny Giermek pyta o drogę do najbliższej wieży radiowej. Znajduje się ona w pobliżu zniszczonych i skażonych cienistych piasków, lecz sprzedawca mówi, że akurat o promieniowanie nie musi się martwić, co sugeruje jego przemianę w mutanta. Na miejscu Tadeusz wpada w jedną z licznych pułapek D J-a Karla, lecz zamiast umrzeć, przebity strzałą, błyskawicznie się leczy, co już dobitnie pokazuje, że stał się gulem. Co ciekawe, Tadeusz nie jest pierwszą osobą w serii Fallout zmienioną w gula przez chemikalia nieznanego pochodzenia. W Fallout cztery spotykamy Johna Hancocka, potencjalnego kompana i burmistrza dobrego sąsiedztwa, który w młodości lubił eksperymentować z narkotykami. W końcu trafił na nieznaną substancję, która sprawiła, że przybrał formę, jaką znamy obecnie. Podczas przekraczania mostu kolejowego w okolicach ruin cienistych piasków, Lucy i Maximus spotykają Javina i Ring, którzy udają bezbronnych podróżników. Sytuacja jest dosyć napięta. Lucy próbuje ją rozładować, lecz Maximus wie, że para tylko czeka na to, by ich zabić. Jak się okazało, jego podejrzenia były słuszne, bo gdy tylko znaleźli się w połowie drogi, ujawniła swoją naturę, atakując naszych bohaterów. Maximus nazywa ich bestiami, fiends, ludźmi, którzy jedzą ludzi, kanibalami. Do tej pory terminem bestie w świecie Fallouta określono grupę wiecznie naćpanych bandytów z okolic Nowego Vegas, pracujących dla Legionu Cezara. Co ciekawe, kobieta, Ring, wyglądem oraz ubiorem przypomina Cricket, handlarkę z Fallout cztery. Dobra widzowie, zostawmy sobie coś na później. Co jeszcze byście dodali, a o czym jeszcze nie wspomniałem? Dajcie znać w komentarzach. Ja natomiast dziękuję bardzo za wybór KryptaTV i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!